Bardzo ważny dzień, bo 8 marca 1990 roku, pamiętam tę datę dobrze. Wtedy już co prawda po tym zakończeniu studiów, ale jeszcze ciągle związany z Niezależnym Zrzeszeniem Studentów, też z idei samorządności wyrosłej, akurat odbywaliśmy wielką demonstrację, chyba ostatnią taką wielką demonstrację odrodzonego NZS-u, a to był dzień uruchomienia procesu ku nowym, wolnym wyborom. Myślę o wyborach lokalnych, o wyborach samorządu terytorialnego z komitetami obywatelskimi bardzo aktywnie wówczas tworzącymi się. No zupełnie nowa Polska, a jej pierwszym fundamentem był samorząd. Świetne miejsce. Po pierwsze bardzo dobra infrastruktura, ja ją zresztą doskonale znam, bo tutaj wielokrotnie uczestniczyłem w różnych innych zdarzeniach, ale o randze i światowej, i europejskiej. Myślę o Światowej Wystawie Psów i Europejskiej Wystawie Psów, która była trochę wcześniej, chyba w 2000 roku, jeżeli dobrze pamiętam, więc kilkanaście lat temu, a światowa nie tak dawno.
Pan Wacław Olszewski proszony do recepcji.
Oby więcej takich imprez właśnie rangi światowej i europejskiej, bo to doskonałe miejsce, skomunikowane z Europą bardzo dobrze, więc myślę, że dla Poznania również ważne, by kipiało takim gospodarczym życiem. Piękna sala, bardzo pojemna, więc bardzo duże audytorium, a jednocześnie wszyscy siebie widzą doskonale, znakomite nagłośnienie, pełen komfort. Naprawdę sala, która, no, mówiąc szczerze, jako warszawiak zazdroszczę.